Cześć, witajcie na kanale GiT, ja jestem Burzyk i zapraszam Was do odsłuchania moich wrażeń z ponad miesiąca testowania klawiatury bezprzewodowej, mechanicznej, bardzo ładnej zresztą Logitech G pięćset piętnaście T K L. Klasyczne srebrno-szaro-niebieskie pudełeczko dla tej gamingowej części marki Logitech skrywa samą klawiaturę. W naszym przypadku jest to wersja biała. Do tego mamy przewód U S B A na U S B C do ładowania i transmisji danych w razie potrzeby. Nanoodbiorniczek Lightspeed, zawsze u Logitecha bezprzewodowo jest, no i instrukcja obsługi. G pięćset piętnaście w wersji T K L, czyli dziesięć przycisków mniej. To klawiaturka, powiedzmy, turniejowa, aczkolwiek dość ciężka. Świadczy to też o tym, że jest dobrze wykonana. Waży osiemset czterdzieści gramów, bez przewodu oczywiście, a jej wymiary pozostałe to trzysta sześćdziesiąt osiem na sto pięćdziesiąt na maksymalnie dwadzieścia dwa milimetry, może maksymalnie, minimalnie dwadzieścia dwa milimetry w tym, e, punkcie najwyżej na przycisku, bez rozstawionych nóżek, bez podnios-, bez podniesionych stopek. E, Sam przewód, jeśli już musimy go użyć, ma sto osiemdziesiąt centymetrów długości, więc bez żadnego problemu może służyć za klasyczny, standardowy, e, przewód, e, i zrobić z niej klawiaturę przewodową, ale po co? No i naprawdę godnym podziwu jest czas pracy na, e, jednym naładowaniu tej klawiatury, bo trzydzieści sześć godzin na pełnym podświetleniu możemy spokojnie uzyskać. Mnie się nie udało jeszcze jej rozładować właśnie z takiego trybu korzystając, gdyż po prostu ją sobie co jakiś czas doładowuję. Spadło do dziesięciu procent, godzinkę mniej więcej podpiąłem kablem zwykłym U S B C na zwykły port U S B w kompie i do siedemdziesięciu pięciu procent mi, e, ta bateria się naładowała. Co ciekawe, Logitech tutaj, e, gdzieś sugeruje w materiałach, że bez podświetlenia jest w stanie wytrzymać no, nawet dziesięć piętnaście razy dłużej, około pięciuset godzin, nawet gdzieś tam takie hasła padają. E, natomiast no nie będę tego sprawdzał, bo podświetlenie w klawiaturze jest na tyle urocze, że aż żal je wyłączać, a nawet z włączonym podświetleniem trzyma się dość dobrze. Przyciski, jakie zostały tutaj wykorzystane, e, mają siłę aktywacji na poziomie czterdziestu trzech G liniowo i czterdziestu pięciu G dotykowo. E, łączny zakres ruchu przycisku to trzy i dwa, trzy i dwie dziesiąte milimetra, ale już, e, punkt aktywacji, e, jest zawieszony na poziomie jeden przecinek trzy milimetra, czyli bardzo szybko delikatny, e, delikatne naciśnięcie będzie powodowało, że przycisk nam, e, załapie. Jest to taka technologia, no, stworzona przez Logitecha, e, nazwali ją sobie przełącznikami mechanicznymi G L. E, zapewniają krótki czas reakcji, to oczywiste, ale są też wystarczająco precyzyjne. Nie zdarza się, przypadkowe ich naciśnięcie, ale o tym nieco później. No i możemy tak naprawdę przejść bezpośrednio do omówienia wyglądu tej klawiaturki. W białej wersji bardzo ładna. Tutaj w głównym kadrze nie widać, ale na przebitkach będziecie doskonale widzieli delikatne podświetlenie, które wydobywa się spod przycisków. Możemy ją w pełni skonfigurować w aplikacji Logitech G Hub, G Hub oczywiście, jak większość nowych sprzętów marki Logitech. Nie ma numeryka, no rzecz jasna, T K L w końcu. Mamy klasyczny układ z długimi shiftami, z dwupoziomowym enterem, no i wszystkie te przyciski, które zazwyczaj w klawiaturach mechanicznych dostępnych na naszym rynku są, to znajdziemy i w G pięćset piętnaście. Na górze zacznijmy od lewego górnego rogu. Mamy trzy przyciski do ustawienia połączenia, czy ma być właśnie nadajnikiem, czy przez Bluetooth. Spoko, zaświeci się odpowiednia dioda wówczas, jeśli połączenie zostanie aktywowane. Na prawym górnym rogu przełącznik wraz z dwoma diodami, jedna symbolizująca włączenie przycisku Caps Lock, druga ewentualny stan baterii. Na tej właśnie szarej części górnej, takiej wspornikowej, ja to nazywam, nie wiem czemu, taka belka na samej górze, mamy również gniazdo U S B typu C do ładowania, a na odwrocie nóżki dwupoziomowe. Możemy sobie klawiaturkę bez żadnego problemu na dwa kąty nachylenia ustawić. Z tyłu jest również miejsce fajne na nanoodbiornik Lightspeedowy. Dobrze, że jest, za każdym razem to potwierdzam. Nie lubię, jeśli mamy taką, taką technologię wykorzystaną, takie urządzonko dodatkowe, a nie ma na niego miejsca. I trzy gumowane nóżki na dole. Ze spodu klawiatura jest w takiej fajnej, chropowatej fakturze. Trzyma się bardzo dobrze biurka, jest zresztą tak stworzona, jest płaska, niska, że no jak placek przyklei się i leży. Bardzo mi się to podoba. Na lewej i prawej krawędzi klawiatury nie znalazło się nic poza logiem gamingowego oddziału, że tak powiem, Logitech oraz modelu, czyli G pięćset piętnaście. Na dolnej krawędzi nie mamy nic, jest tylko połączenie tego srebrnego, szarego materiału z białym frontowym panelem klawiatury, na który właśnie teraz przejdziemy. No i tutaj <clears throat> przyciski mają wystarczająco dużą odległość między jednym a drugim. Nie zdarza się bez jakieś przypadkowe naciśnięcie, tym bardziej, że jest to, tak jak mówię, technologia bardzo precyzyjna i tutaj, mimo iż jest niskoprofilowa, to wymaga odpowiedniej siły nacisku, jest fajnie sprężyście, żeby dany przycisk nacisnąć. Spod spodu przebijają nam diodki, które są delikatne. Tutaj to podświetlenie jest bardzo delikatne, ono nie jest takie jak w niektórych klawiaturach, że w zasadzie świeci się wszystko, co też ma swój urok, ale tutaj nie. Tutaj poszło, tutaj Logitech poszedł w taką bardziej stonowaną konstrukcję i akurat muszę przyznać, że w tym designie mi się to bardzo podoba. Chwila dla głosu przycisków.
Bardzo przyjemny, naprawdę taki e, stłumiony, mechaniczny głos. Jeśli miałbym go porównać do jakichś przycisków z tych, które znacie, no to pewnie będzie, mm, nie wiem, może do redów, do brownów, w tym kierunku bym tutaj e, zmierzał. Sam grawer i czcionka bardzo czytelne. Podświetlenie nie tylko przebija między przyciskami, ale również właśnie przez grawer, dzięki czemu nocą nie ma żadnego problemu z tym, żeby dobrze dostrzec znaki, a jednocześnie nie razi za bardzo w oczy. Jakość wykonania tego wszystkiego jest naprawdę dobra, jak to w przypadku marki Logitech zawsze było. No tutaj nie ma do czego się przyczepić. Wszystko ładnie spasowane, fajne materiały wykorzystane do stworzenia tej klawiatury. Nawet jeśli pochodzą w jakimś stopniu z recyklingu, to tym lepiej, bo w ogóle tego nie widać. Prezentuje się naprawdę bardzo ładnie.
Tak jak większość sprzętów z gamingowej serii Logitecha, również G pięćset piętnaście Lightspeed T K L współpracuje z aplikacją Logitech G Hub. Od razu wyświetla się stan baterii, metoda podłączenia i czy włączony jest tryb gry. Wchodzimy do środka i mamy wizualizację klawiatury. Czas pracy przewidywany, e, na aktualnym podświetleniu i w, w aktualnych ustawieniach. No i jesteśmy akurat w zakładce Light Sync, czyli ustawienia podświetlenia. Proszę bardzo, do wyboru, do koloru, kilka różnych trybów wraz z ustawieniami kolorów. No to wszystko, co doskonale już znacie z pozostałych sprzętów marki Logitech. Wizualizacja i natychmiast mm, przenosi się to na, bezpośrednio na klawiaturę. Animacje, jest tego też trochę do wyboru. Jak zawsze w przypadku tych sprzętów Logitecha wygląda to na klawiaturach po prostu bardzo ładnie. Ale dobrze, wyjdźmy sobie do, e, przypisań tym razem. Mamy tutaj kilka, e, ustawień podstawowe, klawisze funkcyjne oraz ustawienia G-Shift. Możemy sobie wyszukać jakieś ustawienia według tego, co zapisaliśmy. Możemy przeglądać ustawienia społecznościowe oraz tworzyć własne ustawienia wstępne. Opcja raczej dla zaawansowanych, bo możemy sobie tutaj poprzypisywać konkretne makra, e, ale jak to u Logitecha działa, to jak zawsze bardzo dobrze. Przechodzimy do trybu gry, który, no, tak jak sama nazwa wskazuje, wyłącza te przyciski, które mogą nam tutaj troszeczkę mieszać, między innymi przyciski Windowsa, ale możemy sobie też dokonfigurować to we własnym zakresie. E, ustawienia pod konkretne aplikacje, czyli jak klawiatura będzie pracowała na pulpicie, jak w poszczególnych grach. Możemy sobie przypisać tutaj również, e, podświetlenia, czyli żeby na przykład w C S-ie klawiatura wyglądała, nie wiem, w jakiś konkretny sposób, na pulpicie w jeszcze inny i tak dalej, i tak dalej. No działa to po prostu bez żadnego problemu. I jak widzicie, aplikacja sama rozpoznaje, w którym obecnie, e, trybie ma pracować.
No i tak naprawdę to wszystko. Aha, jeszcze możemy sobie wejść w ustawienia urządzenia, w których możemy sobie poczytać więcej informacji na temat właśnie klawiatury. Pobór energii, proszę bardzo, fajnie wszystko rozpisane. Podświetlenie LightSync stanu komputera, efekty podczas uruchamiania urządzenia, oświetlenie przy braku aktywności, na jakie ma się przełączyć i po jakim czasie, kiedy ewentualnie całkowicie wygasić dla oszczędzania energii, no i wbudowana pamięć. Także aplikacja jak zawsze na medal.
Najważniejszym z perspektywy tego materiału będzie to, jak sama klawiatura się spisywała podczas zarówno codziennej pracy, pisania, jak i grania. No i nie będę owijał w bawełnę, zarówno w jednym, jak i w drugim zastosowaniu spisywała się na medal. Pisanie na niskoprofilowej klawiaturze, ja jestem przyzwyczajony do, do klawiatur między innymi z MacBooka, jest mega wygodne. Przyciski reagują responsywnie, naciskają się dość szybko, ale w wyraźnym momencie da się go elegancko wyczuć. Fajnie sprężynują, dzięki czemu klawiatura nie ma takiego miałkiego wrażenia podczas pisania. Odstępy między przyciskami, tak jak wspomniałem, są wystarczające. Podświetlenie nawet, podświetlenie dobre nawet do pracy w zupełnej ciemności. Także tutaj no, nie ma do czego się czepiać, tym bardziej, że klawiatura jest naprawdę cicha, szczególnie jak na mechanika. No i gry, no, Logitech, seria gamingowa, to mówi samo za siebie. Tutaj absolutnie żadnych zastrzeżeń. Czy to w C S A, czy w jakieś trochę szybsze gierki, pobawiłem się w takim starym emulatorze, Mugen się nazywał i bez żadnego problemu wszystkie przyciski reagują, nie ma żadnego ścięcia, nie ma żadnej blokady, działa super. Dodatkowo możemy zaprogramować sobie dodatkowe funkcje, makra w, w oprogramowaniu Logitech G Hub, które jest coraz bardziej rozbudowane, więc ci bardziej zaawansowani użytkownicy znajdą tutaj zdecydowanie więcej funkcjonalności, ale i ta podstawowa jest w zupełności wystarczająca. Gra w C S A, no super. Chociaż teraz coraz bardziej popularne stają się te klawiatury takie na granicy cheatowania, czyli te, które jakoś natychmiast reagują na naciśnięcie dwóch przycisków, co pomaga przy wychylaniu się za ścian. Ta klawiatura takiej technologii nie ma, więc gramy naturalnie, ale mimo to no ja nie miałem do czego się przyczepić. Czas pracy na baterii jest na tyle dobry, że spokojnych kilkanaście gamingowych sesji, takich dwugodzinnych sobie zaliczycie i nic się z nią nie stanie. Dodatkowo jak już będzie zbliżała się do końca baterii, to stosunkowo wcześnie Was ostrzeżę, zarówno jeśli macie zainstalowane oprogramowanie, to powiadomieniem systemowym, jak i tutaj ikonką baterii na górze. Ładuje się błyskawicznie, podłączyłem sobie ją na chyba, nie wiem, godzinkę do ładowania pod zwykłym portem U S B, przypominam, nie żadnym jakimś super szybkim i bez problemu Złapała chyba siedemdziesiąt procent z piętnastu, więc to już zapewniło kolejny tydzień, lekko kolejny tydzień grania. No i cena na stronie Logitecha około pięćset dziesięć złotych, więc dużo. Na całe szczęście strona Logitecha nie jest tutaj jedynym wyznacznikiem, bo w zwykłych sklepach z elektroniką, znanych, popularnych, zaufanych, możemy ją kupić za około trzysta siedemdziesiąt złotych. Nawet gdzieniegdzie widziałem już taniej po trzysta pięćdziesiąt. I uważam, że za trzysta pięćdziesiąt złotych, jak za jakość wykonania Logitecha, ten ciekawy design, bo ona jest inna niż większość klawiatur, ale przypadła naprawdę mi do gustu, urocze podświetlenie, szybki czas reakcji, dobry czas pracy na baterii, wygodę i ciszę, to opcja naprawdę warta Waszej uwagi. Jeśli tylko budżet pozwala, ja marki Logitech, no jeszcze nie zdarzyło mi się nie polecić. Tym bardziej, że ta klawiatura naprawdę dobrze sobie radzi w każdym zastosowaniu i nie zajmuje dużo miejsca na biurku. Logitech G pięćset piętnaście T K L na, na naszym kanale. Z Wami dzisiaj Burzyk. Do zobaczenia. Spieszyłem się tak dlatego, że bateria się kończy i musiałem szybko tutaj, wiecie, no, nara, yo, yo, yo.
Jest git.